Siemaneczko, z tej strony Tanatos i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z WCT. Oczywiście, jeżeli się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i skomentujcie pod filmem. My sobie zagramy kolejny mecz. Tylko paczkę otworzymy, którą ostatnio zdobyliśmy. Dobra, jest. Otwieramy naszą paczkę z jednym zawodnikiem. Pomijamy, pomijamy, pomijamy. A Kaminto. Przyda mi się. Mam to robię z tych afrykańskich. Chyba skład będę miał. Ja tu myślałem nad jakimś CR-em albo coś w tym stylu tu. Akaminta. W sumie nie będę zmieniał. Ale będę miał na rezerwę, nie? Ty żeś już odpoczął, dobra. Chwila, kto tu jeszcze grał w ogóle u mnie? Ja już zapomniałem, kto grał. Na pewno grał Ibisevic. Dobra. Ci mają, ale ci nie mają. Czyli muszę środkową pomoc zmienić, znaczy obronę zmienić i... Którym nie będę grał na bank. Lamelą będę grał. Tym nie będę grał raczej. Mi nie pasuje. Czyli ty idziesz. I ty idziesz tu. Jak to nie ma zgrania? Jeszcze na tego bym potrzebował, za tego kogoś. Też z tych krajów. Zmienię zawodnika. Nie mam, szkoda, no szkoda, no. Serio nie mam. Jakiś taki dobry albo coś. Dam tu Boriniego, nie? O, i tyle. Czemu tylko tyle zgrania? No bez jaj. Czemu jak zamiast tego dam tamtego, to jest lepiej. Dobra, walić, walić, walić zgranie. Bramkarza sobie zmienię. Chociaż to jest chyba najlepszy. Nie, ten będzie lepszy. Ma 75 overalla.
Czy mi nawet zgranie spadło, ale dobra. Dobra, gramy, wali zgranie i tak nie mam na razie zawodników. Sobie wszedłem w turniej online. Ja podziękuję. Jeden gracz. Gramy z Urugwajem chyba. Z tego co pamiętam. Albo jeżeli, albo źle. Ja nie umiem tych flag, nie? Mój pro skład. To jest Urugwaj. No. Oni mają dobry atak mają. Bo mają Cavaniego i Suareza. A ja mam akurat słaby atak. Ekstra, trafiłem, można grać dalej. Dobra, ofensywny.
Proszę Państwa, świetna atmosfera. Turniej wkracza w decydującą fazę. Przed nami ćwierćfinały.
Pressing. Posiadanie piłki.
8 wielkich klubów do finału dotrwają tylko najlepsze z nich.
Dobra. Psz, jakich klubów chyba narodowości? Mój, dobra. I już się wywalił, już myślałem, że kontuzja będzie. No leć do tego, dobrze. Też ty coś biegasz. Chupa chups?
Asue Koto. Dobra pozycja do oddania strzału.
A Sue koto. A jak ja mam stąd nie strzelić?
Jest dośrodkowanie. Piłka nie dociera do adresata.
Główka!
Kiepska centra.
Kurde. O! Walczcie moje murzyny! Rodrik, nie, to jest przegrane, to jest przegrane, to jest przegrane.
Suarez. Odzyskali piłkę w środku pola.
Przecież jacy oni są szybcy. To jest przegrane, przecież ja nie mam szans takim składem, co ja mam. To jest niemożliwe, żebym ja nawet jedną bramkę strzelił.
Ma możliwość dośrodkować. Dobra, ależ
Wow! Wow! Ibisevic! Kurde, bramka! Ja w to nie wierzę. Strzeliłem bramkę, a takim fartem trochę, ty się za bardzo
bardzo ciężko jest go upilnować w polu karnym.
On ma instynkt zdobywania bramek, ale słyszałem prywatnie kontuzję.
rozpędził, kapitan. Instynkt zdobywania bramek Urugwaj.
Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową.
Ja chyba skończył.
Bramkarz nie miał najmniejszych szans na reakcję.
Cavani.
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
Czemu mi się... No... Czemu mi się nie zmieniłeś, jak cię dusiłem, zmień się! Teraz też. Duży mu zmień się i się nie zmienia.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Dos Santos, podaj do tego Adamoacha, Adamoach. Adamoach nic nie zrobi, bo to jest idiota czarny.
Suarez.
Ale Sumala tam chociaż walczył, teraz Asam... No znowu ta ścinka, czemu mi ścina tak nagle?
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Wspaniała okazja!
Nie ma, nie ma, nie ma.
Suarez.
No i popędzili mu z pomocą.
Walcz!
Dobrze, uwolnił się spod opieki.
Walcz! No walcz!
Wejście ślizgiem.
Wybij! Dziękuję. Kaziś tą główką podał. A czemu ciebie tam nie było?
Pereira.
Ja się pytam coś. O kurde, idioci.
Może być, czy to wykorzysta?
Wybijają jeszcze niecelnie. Nawet doskoczyć do piłki nie potrafią, a to są wysokie czarne murzyny. No nawet piłki nie potrafią przejąć jednemu Urugwajczykowi, jak ich jest dwóch wokoło.
Suarez.
Biegnij!
Blisko już do bramki. Znakomicie w tempo. Czy to wykorzysta?
Nie! Ma gola. A że w niego przecież kopnął w tą piłkę. Fuh. Przecież ja będę miał tyle odbiorów.
Sędzia. Słuszna decyzja arbitra. Będzie rzut wolny.
Faula to ty masz na twarzy! Rudy idiota. Kurde, żeby go bardziej nie wyzwać, bo mi jeszcze da kartkę, nie będę mógł siedzieć na meczach swojej drużyny.
Caceres. Suarez.
Uff, spalony, dziękuję panie Buczku, dziękuję ci panie Buczku za spalonego.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
No, ktoś mi napisał.
Fabio Borini. Assou-Ekotto.
Nie pamiętam. No idioci, no i piłkarza jednego nie potrafią przejść.
Ślizgiem próbuje odebrać.
Co swojego faulujesz?
Pereira. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Kajżeś mu podał, on nawet taki szybki, po prostu strzel. Jak jesteś przy piłce, strzelaj!
Czy to wykorzysta?
Ale Kaj biegniesz bez piłki, piłka została za tobą, a ty żeś do przodu biegł. Wow, podał, on podał celnie. <laughs>
Podanie w pole karne. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie.
Tak, Ibisevic, na pewno dolecisz z końca pola karnego do bramki. Czym się zmieniło?
Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę?
Dobra, czołko połko. Czarny idiota. Afrykański czarny idiota.
Suarez. Teraz Asamoah.
Asamoah. Asamoah. Boom, headshot. Strzelaj! Prawie bramka była, no prawie brameczka była, prawie była brameczka, prawie no była, no prawie brameczka była, ale nie było.
A!
100% strzela!
Spalony!
Nie będzie bramki, jest spalony.
No przecież widać, że nie będzie bramki. No, znaczy bramki są dwie, ale piłki nie będzie w bramce. Dobra. Ozorco.
Znakomicie chwyta.
<laughs> Ozorco jest, jak tak się można... Jak tak można nazwać dziecko? Ozorco. Dobrze, Chupa Chups, dobiegnij, tylko dobiegnij, Chupa Chups, dobrze. Wciepnij!
Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie.
Bramka!
Świetnie się spisał.
Lutnij!
Bramkarz mu dziękuję. Suarez.
Dobrze.
Jest szansa.
Strzelił słabo, ale strzelił.
Uderzenie na bramkę, ale niestety niecelne.
Uderzył na bramkę.
Cała ławka rezerwowych poderwała się z miejsc.
Wszyscy się poderwali z miejsc. Chwila, bo mi ktoś pisze, muszę zobaczyć. Tylko, że obejrzałem do 20 odycy. Nie miałem potem chyba neta i zapomniałem. Smutna buźka. Dobra. Pierwsza połowa dobiega końca, my dalej wygrywamy.
Suarez. No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta?
Bardzo dobrze. A żeś nie mógł tego lepiej Ibisevic, Ibisevic! Ja tak bardzo w ciebie wierzyłem, a ty mnie zawiodłeś. Nie dostaniesz chleba na obiad. Już ci nawet suchego chleba nie dam. O kurde. Próbuję tymi ślizgami, bo normalnie nimi to ja nie trafiam. O. Już bardziej jestem pewny w ślizgu.
Suarez.
O, widzicie? Próbuję normalnie i nie umiem. Dobra, chupa chups. Tutaj jest Asuekoto.
Asuekoto. Ale znakomicie. Dobra centra i tego nie zmarnował.
Kurde.
No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Blisko było.
Wyciągnął się rzeczywiście jak struna. Nie sięgnął tej piłki.
Kurde, jak by on by tak mógł wkręcić uchem w sumie, nie?
Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę.
To Ibisevic, ty Muslera nie przejmie, nie przejmiesz, nie przejdziesz.
Arevalo Rios.
Kurde, jak mnie to denerwuje, muszę ślizgami odbierać, o.
Fabio Borini.
Di Santo, ty się cofasz, potem do przodu idziesz, potem się znowu cofasz i ja nie wiem, czy ty chcesz piłkę, czy nie chcesz piłki.
Lugano. Arevalo Rios.
Dobra, Ibisevic. Umiesz to.
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła.
Nie umiesz, ty nic nie umiesz, nie? Tylko umiesz strzelić. Ach, ekstra, ekstra, ekstra strzał.
1-0. Koniec pierwszej części spotkania.
Po prostu ekstra strzał.
Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Ale bramkę strzelił, nie? Ibisevic. Dobra.
Przed nami druga połowa tego meczu.
Asamoah, ty musisz teraz przejąć szybko piłkę.
Czy utrzyma się przy piłce?
A coś ty myślał, że się Asamoah nie utrzyma przy piłce?
Czy to wykorzysta?
To jest bramka.
Uderza!
<laughs>
Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Jak ja mam Asamoaha, to ja wiem, że to będzie brama.
I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
A się musiałem napić.
Jest niezastąpiony.
Szokienko tak jakby.
Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
No Asamoah nigdy nie zejdzie, nawet jakbym trafił CR, ja CR dam na napad. Albo na SPO. Ale... Asamoah zostanie, tak?
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Ty idioto głupi.
Suarez.
Dobrze.
No brawo, znakomicie uniknął teraz ślizgu rywala.
Goń Cavaniego, koń Cavaniego!
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień.
Kurde, minął mnie.
Sprytnie teraz. Arevalo Rios!
Avalabelios! Idioto, duże ci podaj! To podaj! A nie stoisz!
Suarez.
A potem się dziwisz. Dziwisz, że...
Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
O, kontuzjowaliśmy jednego, dobra. A i tak nawet kontuzjowanego nie przyjdę.
Arevalo Rios.
Dobra, Asamoah, Sumalala.
Efektowne to zagranie piętą. Borini. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Borini, Asamoah. Nawet nie poda dobrze do Asamoaha, który jest najlepszy w tym składzie.
Suarez.
Jakbym chciałbym go sprzedał za więcej niż wszystkie ich domy.
Przejęli piłkę. Oddaje strzał.
Dobrze, że on strzelał.
Mocno, ale efektywnie.
Nie ma gola!
Rodriguez.
Kurde!
Jest gol!
Dobrze ci wyjdź!
Świetnie sobie tutaj poradzili. Oczywiście musiało się to tak skończyć.
Co to jest?
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym, padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Ty jest idiotą! Idiotą! Kurde, ten nawet piłka nie trafi! Coś ty bił przed meczem.
Chyba zsiadłem mleko od wielbłąda.
Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem.
W twojej tej wiosce jest na pewno tyle wielbłądów, ile w Polsce psów. Di Santo, Di Santo, no biegaj!
Czy to wykorzysta?
Podejdź tam ktoś, wysuń się!
No, udało mu się odebrać piłkę.
Kurde, aż mi mikrofon spadł. Duszę mu! Znaczy, mnie, nie mu, tylko mógłby się ktoś wystawić, nie?
Teraz Asamoah.
Ale nie! Ja se postoję, poczekam, aż on przejdzie i ja se strzelę bramkę jakoś.
Zaspał obrońca w tej sytuacji.
A dobrze, że zaspał, mi to wisi, szczerze powiedziawszy.
Strzela! Broni, ale
Czemu tam nikogo nie było? No czemu tam nikogo nie było do jasnej ciasnej? Dobrze, o!
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Lutuj!
Kolej!
Ale pompa była!
Bramce!
Ale pompa! To jest pompa, tak jak...
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
No patrzcie, on może nie jest szybki, ale jak on luty, patrzcie. Dobrze, że ta siatka wytrzymała, dobrze, że ta siatka jest z uranium i tytanium, i obsydianu, i diamentu, i z dodatkiem 99%
Arevalo Rios. Czekamy na dośrodkowanie.
z bawełny.
I piłka trafia do obrońcy. Strzela! Ależ się teraz popisał refleksem.
Huknął, no ale takim strzałem to ty nie pokonasz bramkarza.
Świetnie wyłapał.
Ty żeby bramkarza pokonać, byś musiał wziąć siekierę i mu w głowę wbić. I wtedy byś coś może trafił, Boryni, nie? Adamoach minął. Eee! Kurde.
No i piłka wyszła poza pole gry.
Ci idioto głupi.
Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę.
Pereira wchodzi za Cavaniego, czyli jeden dobry mniej.
Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek.
Ale w tych meczach jest dużo bramek. No może początkujące jest, ale ciężko jest. Takim składem ciężko jest. Kurde, biegnij, Sumalajla! Sumalajla! Koś go od tyłu nawet! Dobrze, żeś ty tam stanął. Dobrze, że ty tam stanął. Ty tam stanąłeś. Dobrze.
Trener podjął decyzję o zmianie.
Kupię ci kaszankę za to, nie?
To dobra decyzja.
Za to ci kupię kaszankę, ale nie bić się o piłkę!
Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku.
Kupię każdemu piłkę po spotkaniach, ale się nie bijcie o tą piłkę, no.
Próbował na wydłużanie, ale nie opanował.
A Samoach... Dobrze się zatrzymał i podał do Santasa, ty... Kajżeś podał na dół ci duszę, na dół, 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 dół ci duszę, dół!
Suarez.
Dół ci duszę!
Dobre przejęcie, brawo.
Tym lubię mijać kolegów, jak gramy w FIFA. Tym trikiem i... tym. Potem tak, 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 finezyjny.
Jest szansa. No, zawodnika z pola.
Lutnij! Dobrze, dobrze lucnął, dobrze, celnie w bramkę, więc się nie ośmieszył.
To nie mogło zaszkodzić bramkarzu. Nie musiał się nawet ruszać.
<coughs> Ślina! <coughs> Ramirez, nie!
Ramirez.
A ja nie, bo to nie ten, bo to nie do Brazylii. A Samoa, pomóż mi, bo ja jestem wolnym idiotą i ja nie minę żadnego zawodnika.
Asamoah teraz.
Dziękuję, dobranoc. Przewrotka będzie? Nie, będzie Mintaj!
Robiło się nerwowo, ale zdążył oddalić.
Na Mintaja! Jak były naleśniki, to będzie na Mintaja?
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Kurde! Graj!
Próbuje wślizgiem.
A Samoach? Nie było spalonego. Do tyłu. Berbatow. Albo po prostu zgub piłkę.
Łatwo mija pilnującego go obrońcę.
Ja chcę, żeby on zrobił Berbatow spinę, a on nie robi.
Czy to wykorzysta? Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
<laughs> Zrobił sobie rollballa, strzelił mu w pysk.
Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. No ciekaw jestem, Włodek, czy trener wprowadzając na boisko kolejnego napastnika odmieni losy tego meczu.
No nie, oni są słabe główki, ja nie dam rady główek z nimi.
Na pewno muszą ruszyć odważnie do ataku. Darek, nie mają już czego bronić.
Dajcie mi jakiegoś dobrego do 70, chociaż 80 overalla. Sumalajla lutniej!
No uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
W sumie to mogłoby być podanie, jakby to przeszło, to on by do tego dobiegł. O, myślałem, że to przejmę jeszcze.
Forlan.
Sumalajla, ale gdzieś ty poszedł? Psz, ale epa. Aż mi kapcie spadły.
Ramirez. Próbował, ale nie udało się.
Patrzcie, gdzie poszedł Borini.
Czy to wykorzysta?
Aha, wiem, czemu wtedy spadła ta.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Bo nie ta pozycja.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Dobrze. Ostatnia minuta, doliczona minuta czasu gry. Czy wygramy z Urugwajem, czy będziemy w półfinale? Ale no teraz powinniśmy dostawać paczkę z dwoma albo trzema zawodnikami.
Perez. Wygrali ćwierćfinał.
I celują w puchar.
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dobra, paczkę otworzę teraz. Paczkę otworzę sobie teraz, jestem ciekawy, a mi się nie chce grać.
To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
500. Czyli brakuje nam jeszcze 1000... Nie, 4000. No, 3,5 tysiąca. Kurde, właśnie z kim będę grał? Tak mnie to trochę ciekawi. To jest Francja, nie? Francja jest tak, czy... Kurde, nie wiem, czy Francja jest... Tak jest Francja, nie? To aż, a nawet nie wiem, czy tak jest Francja, czy w bok, chyba tak. Kontra Belgia albo Hiszpania. Hiszpania, stawiam na Hiszpanię, z Hiszpanią będzie ciężko. Więc liczę na jednego dobrego zawodnika. 80 overalla minimum. O, dobra, 75. Najlepiej napastnik. Szybki napastnik albo ofensywny pomocnik, albo pomocnik, dobry pomocnik. Aktualizuj się szybciej. No ładuj się. No dobra, mam jedną paczkę. Jedna paczka, jeden ten zawodnik, dobra.
Dobra i... Rabiu. Przypadek nie sądzę. Ale przyda mi się do zgrania, do zgrania będę miał, do zgrania będę miał, do zgrania będę miał. Będę miał do zgrania w takim razie. Czyli ty won. Którego nie chcemy? Nie chcemy Chińczyka, bo Chińczyki są dziwne. Wymień. Szukaj mój klub. I od razu mi skoczyło zgranie. Chwila, to jest, ty masz ile? 85. O, już więcej zgrania. Ty masz ile? 69, ty masz, chwila, ty masz. Dobra, ale będzie zgrania, to jest i tak prawie to samo. Dobra. Czemu to jest niby Sumalaila? Nam se tak. No, o, już mamy dużo zgrania, dobra. Jeszcze tylko napad by mi się przydał, napad jeszcze muszę zrobić i będzie okej. I bramkarza tylko, dobra. Dzięki za obejrzenie, do kolejnego odcinka. Łapka w górę, sub. Nie zaszkodzi, nie? Siema, pompa.